Misheel Jargalsaikhan, czyli niezapomniana Zosia z serialu Rodzina zastępcza, ma już trzydzieści pięć lat i w niczym nie przypomina małej dziewczynki, która podbiła serca telewidzów. To, jak się zmieniła aktorka, świetnie oddają jej śmiałe kadry w bikini, na których kusi na potęgę swoimi wdziękami. Spodziewalibyście się, że Zosia z Rodziny zastępczej wyrośnie na taką piękność? Misheel Jargalsaikhan podbiła serca Polaków jako Zosia z Rodziny zastępczej. Misheel Jargalsaikhan to pochodząca z Mongolii aktorka, która zdobyła sławę dzięki roli uroczej Zosi z serialu Rodzina zastępcza. Misheel urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Ulan Bator, ale w wieku trzech lat przeprowadziła się z rodzicami do Polski. Dzieciństwo spędziła w Chojnicach, później przeprowadziła się do Warszawy, gdzie zdobyła wykształcenie oraz popularność. Misheel Jargalsaikhan pracowała na planie Rodziny zastępczej przez ponad osiem lat. Potem odeszła z produkcji i skupiła się na nauce. Od aktorstwa bardziej pokochała medycynę, wiadomo, że studiowała ten kierunek we Wrocławiu. Swoją zawodową karierę serialowa Zosia związała z medycyną naturalną, masażem i akupunkturą. trzydziestopięcioletnia Misheel Jargalsaikhan kusi na potęgę w skąpym bikini. Misheel Jargalsaikhan nadal jest obecna w mediach, kilka lat temu wystąpiła m. Inaczej, w Tańcu z Gwiazdami. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku po latach przerwy wróciła do aktorstwa. W serialu Brzydula dwa wcielała się w Yu Fan, asystentkę pana Hu. Ponadto, dziś Misheel jest stałą bywalczynią na różnego rodzaju medialnych imprezach. Dawnej gwiazdy Rodziny zastępczej nie brakuje też w social mediach, gdzie cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Na swoim Instagramie Misheel Jargalsaikhan chętnie chwali się tym, jak wygląda jej życie, w którym, jak się okazuje, nie brak czasu na wakacyjne wypady do ojczystej Mongolii.
Ostatnio Misheel postanowiła odwiedzić rodzinny kraj pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czym nie omieszkała pochwalić się na swoim Instagramie. Zrobiła to w dość osobliwy sposób, wrzucając śmiały kadr prezentujący ją w skąpym bikini na jednej z mongolskich kamienistych plaż. Nie da się ukryć, że serialowa Zosia ma się czym pochwalić.